Hej, witam serdecznie. Zobaczmy, kochani, co dzisiaj w energiach. Oczywiście czytanie, tak jak zawsze powtarzam wielokrotnie, e, że no nie musi z Wami wszystkimi rezonować. To jest ogólne e, czytanie, także no nie jest one spersonalizowane dla, dla no, każdego z Was, także e, może się odnajdziecie w nim, może nie. Traktujcie je po prostu jako, em, no jako jakąś opowieść po prostu. Ale jak z Wami rezonuje i chociaż jedno zdanie z czytania wyniesiecie dla siebie i coś Wam gdzieś tam w głowie czasami, e, wiecie, co, coś tam, nie wiem, zobaczycie w tym dla siebie, e, to też, e, no, to też jest po prostu ważne i te czytania dlatego też robię, ponieważ z takich czytań często jest tak, że coś dostajemy, mamy też jakieś wglądy w siebie bardziej, wiecie? Czytając jakieś tutaj czytania, i to nie tylko na moim kanale, na, na różnych kana- kanałach, można coś tutaj dla siebie wyciągnąć, wiecie, i iść dalej, i coś zobaczyć. I czasami no jest to jedno słowo, które potrafi nam, które daje nam coś, daje nam jakiś wgląd, zobaczenie też czasami e, sprawy inaczej, także, e, także o to mi też chodzi, kochani. Takie też jest moje przesłanie e, czytanie, nie wróżenie przyszłości i, i, i co się stanie i, i co będzie i nie wiadomo jak, tylko po prostu mm, zrozumienie e, pewnych sytuacji albo naszych mechanizmów, które, e, które według których też e, działamy i, i, i żyjemy. Dobra. No to zobaczmy, jakie przesłanie na dzisiaj, kochani. Dobra, pięć kart. No dobra, zobaczmy na spód talii, jaka główna energia do tego czytania. Kochankowie, okej, dobra, okej. No kochankowie, kochani, karta, <laughs> no sama nazwa wskazuje, karta kochanków, połączenia się e, z kimś drugim, z drugą energią. To jest karta wybra- wyboru właśnie i wybrania e, też siebie mimo różnic nas dzielących. Tak jak ja zawsze mówię, e, różnice mogą być różne, czy to w charakterze, czy, czy róż, różnice, kochani, kulturowe. Także no, może gdzieś macie <laughs> osobę też przy, przy sobie, gdzie, gdzie czujecie, że nie do końca jesteście może kompatybilni, ale no gdzieś Was tutaj do siebie ciągnie i mimo to no chcę, chcę tego połączenia, chcemy tutaj, wybieramy też siebie wzajemnie. To też, jeśli nie patrzeć tutaj na, kochani, na relacje, na uczucia tylko, chociaż no bardzo ta karta o tym mówi, to, to też mogą być, kochani, jakieś nowe połączenia, czy, czy to w pracy, nowe kontrakty, nowe jakieś umowy podpisywane, ale to chodzi też o energię drugiej osoby, kochani. Także wybór mm, pracy na, na, może z kimś, na przykład czy, czy współpracownik, czy kontrahent, także no tutaj jakieś coś takiego może po prostu w Waszych energiach niedługo się pojawić. Albo tak jak mówię, chodzi tutaj o połączenie właśnie, nawet fizyczne, kochani, nawet takie seksualne, takie energetyczne yy, z drugą osobą. No zaraz będziemy patrzeć, co tutaj dalej nam karty powiedzą. Ja odwracam te karty wszystkie naraz. Ostatnio tak mam ochotę coraz większą to robić, no ale zobaczymy na przyszłość, jak to będzie. Dobra, ja już sobie patrzę, muszę chwilę się zastanowić. Ja będę dokładała, kochani, karty, bo to czytanie no, nie jest dla mnie jeszcze jasne. Ja Wam opowiem tutaj, o co chodzi i będę dobierała karty, jak to tutaj, w którą stronę to pójdzie. Bo na razie to nie idzie w żadną stronę, ale no, na końcu to się na pewno rozjaśni. Tutaj wydaje mi się, że chodzi właśnie o, o sytuację jakiegoś, jakiejś relacji. Tutaj się król buław pokazał. Tutaj jeszcze tego nie byłam do końca pewna, ale bo, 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 bo to różnie może, mogą się tutaj karty poka- pokazać. Pokazuje się król buław. Wydaje mi się, że chodzi tutaj o połączenie z jakąś osobą. Też to może być w pracy, to może być też karta szefa, osoby, która wspólnika, jak najbardziej, kogoś, no buławy tutaj jest działanie, z kogoś, z kimś, z kim coś tworzymy, działamy, organizujemy, albo też mężczyzna. Wy panowie wiecie, że tę energię musicie sobie przestawić. Gdzieś tutaj osoba, która no, jawi nam się jako ta osoba godna naszego, wiecie, zainteresowania i gdzie, gdzie czujemy mocne przyciąganie. No tu, tu są buławy, kochani, tu, tu jest ogień i tu jest ta mocna też chemia, bo kochankowie to też jest takie silne połączenie, wiecie, takie silne przyciąganie, takie też właśnie tak jak ja mówiłam, te, ta cielesność i tutaj się to, to też w tych kartach mocno pokazuje. Tutaj jest pokazane tak jakby Mm, karta też takiego w tym szukania balansu, szukania równowagi. Może ten ogień, czasami tak jest, kochanie, że kogoś się tam gdzieś pozna, czy macie gdzieś takie osoby, gdzie trudno Wam wyjść z energii tych osób, że to są tak ciągnące energie i takie macie poczucie, że nie potraficie się tego wyzwolić. I tutaj ja widzę, że jest chęć y, znalezienia tej równowagi. My się wybieramy tutaj nawzajem, my może, nie wiem, mamy coś między sobą, coś nas tutaj, wiecie, zbliża do siebie, ciągnie. Może tutaj jakaś, no, no, no jest cielesność między Wami, ale tutaj ja widzę, że jest chęć, żeby ta energia się zrównoważyła, żeby się to troszkę, wiecie, uspokoiło. I tutaj ja mam wrażenie, że przychodzi taki moment, że może to widzicie, że tutaj jest trochę za bardzo, za dużo tej energii, za dużo tego ognia i jest taka, jest energia tego, żeby po prostu tutaj, no, żeby to było wszystko, wiecie, zrównoważone. Tu jest karta mówiąca o tym, że wiecie, kładę się, <laughs> nic nie robię, ja muszę, ja muszę tutaj dać spokój, nie? Ja muszę to sobie najpierw może tutaj um, uspokoić te myśli, które tutaj mam, które gdzieś mnie, może to tak widzę takie też właśnie uzależnienie, wiecie, w głowie, od, bo ta tak, tak mocno ciągnie, tak przyciąga, że no trzeba się trochę czasami, wiecie, wyciszyć, oddalić, zagłębić w siebie. Może jakieś pytania tutaj macie do tego, które zadajecie sami sobie i szukacie na nie odpowiedzi. I jest tutaj chęć mm, zostawienia jakichś uczuć, wiecie? Nie wiem, czy tej osoby, czy nie, bo główną kartą jest karta kochanków, czyli wy się tutaj łączycie. To jest ta, te mocne przyciąganie, ten wybór drugiej osoby, tylko ja tutaj widzę tak jakby, że trochę trzeba odpuścić, kochani. Yy, trochę trzeba przyjrzeć się temu. Trochę czasami trzeba się wycofać. Ja zobaczę, jak to dalej pójdzie, bo ja nie wiem, czy wy yy, będziecie chcieli to tutaj zostawiać, czy będziecie chcieli w to iść dalej, bo trochę widzę tutaj też tak jakby mm, odsuwanie się od czegoś, chęć analizy tego, chęć zadania sobie samej pytań, wiecie? Może uzdrowienia się z czegoś. Ja będę pytała dalej, bo to nie jest dla mnie wszystko tutaj jasne. Dobra, ja bym chciała zobaczyć. No tu pokazuje się jakaś osoba. Ja bym chciała sobie ją po prostu yy, po prostu zgłębić, zobaczyć, o co tutaj dokładnie chodzi. Czy osoba może tylko o energię?
Tego działania, tego, tej inspiracji, tego takiego, wiecie, ognia. O co tutaj chodzi w tym królu buław? Kim on jest? U, wieża. Okej. Może być tak, może być tak, jak mówię, że było między wami coś, tak jak mówię, flirt, ogień, połączenie i chodziło tutaj może o tą cielesność, ale ja mam wrażenie, i tutaj już po tych kartach to trochę widziałam, że tak jakby ktoś ten kontakt tutaj przerwał. Jakby to było mocne przyciąganie, może tylko właśnie spotkanie tych kochanków, kochani, dosłownie. I tutaj coś się zawaliło. Był ogień, tak jak mówię, ogień, działanie, ale tutaj jakby jakaś wizja czegoś upadła, kochani. Jakby to nagle, no, że tak powiem, szlak trafił. Bo ja tutaj w tych kartach widziałam właśnie to odosobnienie, wycofanie się, uleczanie, może brak kontaktu, ktoś tutaj się wycofuje, ktoś musi przeanalizować, ktoś odchodzi gdzieś. Może było coś ognistego między wami, albo i no, po prostu połączenie między wami. Czy czujecie jakoś połączenie dusz, bo to też jest takie połączenie nie tylko, wiecie, fizyczne, ale też takie duchowe, umysłowe, tak bym to powiedziała. Ale tu mogło się szybko coś skończyć, kochanie, szybko, tak jakby <laughs> wasze gdzieś, wiecie, wyobrażenie o tej osobie po prostu runęło. Dobra, ja chcę zobaczyć tą tutaj kartę yy, umiarkowania. Okej. Może też tutaj chodzić o to, że był problem z alkoholem, albo ktoś nie mógł po prostu wybrać, nie umiał wybrać, nie wiedział, co ma wybrać, nie było równowagi między... No tak jakby nie było energii do tego, żeby się na coś określić. Dobra, ja patrzę dalej. Ja jestem właśnie ciekawa tej czwórki mieczy najbardziej i tej kart, karty Eremita. Te, to tutaj mnie bardzo interesuje. O co, dlaczego czwórka mieczy? Mhm, bo piątka kielichów. Uzdrowienie się po jakimś rozczarowaniu, kochani, po jakimś bólu, po tęsknocie, może jakaś tutaj była tęsknota.
Czyli tak jak zobaczyłam te karty, ja na początku, wiecie, widząc to, ja myślałam, że tu chodzi o to połączenie, o kochanków, no i chodzi też o to, ale może gdzieś tam miałam też taką nadzieję, że to będzie bardziej pozytywne czytanie w kierunku szło tego, że te energie będą się tutaj łączyć, chociaż nie jestem jeszcze na końcu tego czytania i tutaj może się cała historia pokazać. Zobaczymy, co na końcu się jeszcze pokaże, ale na razie tak jakby ta znajomość, to połączenie, ta intensywność przyniosła jakiś ból i jest tutaj leczenie się z tego, kochanie. Może ktoś się tu wycofał, bo, no bo te karty mi też o tym mówią. Może to było odejście. Ja po prostu sobie tutaj od razu dołożę dwie karty. Dlaczego pustelnik? Dlaczego pustelnik? A, bo diabeł, okej. I ósemka kielichów. Dlaczego ósemka kielichów? Paź monet. Jeszcze mam ochotę je, dobrać jedną kartę. Zaraz będę Wam, kochani, opowiadać. Rycerz mieczy. Okej, tak jak mówię, no tutaj coś musiało, może nagle ktoś po prostu był i, i zniknął. Pozostał e, smutek e, w sercu i teraz jest uleczanie się tego i ja mam wrażenie, że jest wycofanie się. Tu jest pokazany też diabeł i znowu ta intensywność, która gdzieś tam kogoś, kochani, trzyma. Może jest po prostu też wycofanie się, bo, bo jest tutaj ta energia tego intensywnego, nawet niezdrowego przyciągania, niezdrowej relacji, kochani. Może też właśnie, tak jak mówię, ktoś tutaj, nie wiem, zaglądał do kieliszka i albo nie potrafił, albo też narkotyki, albo inne substancje. Ktoś nie miał w tym, wiecie, umiaru. Albo, nie wiem, w, w umiarów, bo, bo, bo wybierał za dużo. Nie wiem, czy, czy osób, czy, czy raz tu był, raz tam był. Nie potrafił się gdzieś tam, wiecie, fruwał sobie z chmurki na chmurkę. Też tak mogło być. I tutaj, no, zapytałam, bo tu jest karta odejścia, pozostawienia jakiegoś trudnego czegoś, trudnych emocji. I zapytałam, o co tutaj chodzi. Tutaj jest pozostawienie e, tak jakby jakiejś kłótni, sprzeczek, jakiegoś takiego zaangażowania się w, w tą sytuację, mam wrażenie.
Tak jak może było chęć wejścia w coś i, i wiecie, fajnie to się tutaj zaczynało, ale tutaj no wszystko się pokręciło i może to też jest ważne, kochani, może też tak u Was było, że coś jawiło się jako fajne, dobre, bo tak tarot też często ogólnie pokazuje, zaczyna się dobrze, jest fajnie niby, ja to tak też czuję, a za chwilę, no tak jakby nagle energia się zmienia. I tak też mogło być, wiecie? Mocne przyciąganie, podobanie się, wow, wiecie, ogień, a tutaj nagle no nie jest dobrze, nie? Nie jest dobrze. Jest ból, jest też jakieś poczucie, wiecie, straty, jakieś poczucie też może tęsknoty za czymś, uzdrawianie się, wycofanie się też może, może ktoś się tutaj też wycofał, wiecie, taki ghosting, wiecie, widzę, który ktoś się, no nie wiem, pojawia, trochę tu poczaruje, też nierzadko wykorzysta sytuację, wiecie, i się oddala. Albo wy też się po prostu oddalacie, bo widzicie, że tutaj no, no nie jest dobra ta energia. Nie ma chęci już inwestowania w to. Nie ma chęci tutaj um, dawania energii w to. No dobra, ja chcę zobaczyć, co tutaj z tego wyjdzie. Arcykapłanka, czwórka kielichów i trójka mieczy. No, no nie, nie, zapowiadało się dobrze, ale niestety kończy się nie za, nie za dobrze. Także może też być tak u Was, kochani, i zauważycie, że ja to tak właśnie czuję, że może czuliście na początku euforię, było fajnie i ten, ale później no niestety te energie poszły w złym kierunku. I co tutaj się pokazuje? Tak jak mówię, tu mogło być wybór innej osoby, tu mogła być ktoś inny albo inne nawet osoby, że raz ta osoba, wiecie, zajrzy do tego kielicha, raz do tego, raz do tego, raz do tamtego, że nie ma umiaru w tym. Nie ma umiaru. Cokolwiek w tych kielichach jest, czy to są substancje, czy, czy inne kobiety, mężczyźni, czy cokolwiek tam jest. Nieokreślenie się. I mam wrażenie, że po tej sytuacji, także jeżeli, kochani, ktoś tutaj do Was przybędzie, nie macie tej sytuacji, ale może być tak, że, że ona przyjdzie, także e, bądźcie czujni, bo tutaj może się pokazać tak, że no, jawi się to jako wow i naprawdę no, jest ta cała sytuacja pod tą, pod tą kartą tego połączenia silnego, emocjonalnego, a kończy się to zranieniem i bólem, kochani.
Ktoś tutaj do Was nie przychodzi, ktoś się nie odzywa, ktoś coś tutaj jest jakby jakąś tajemnicą, tak jakby go nie ma, tak jak mówię. Pojawił się i tak jak się szybko pojawił, rozbudził uczucia i nie wiem, rozpalił coś, to szybko to, wiecie, się tutaj burzy i przychodzi rozczarowanie, ból, smutek, brak kontaktu, tak jakby to widzę, jakby ktoś się tutaj, wiecie, pojawił i zniknął. I był jedną wielką tajemnicą dla Was. Dobra. Także bądźcie, kochani, czujni, bo to się kończy no, rozczarowaniem, to bólem emocjonalnym po prostu. Dobra. Zobaczmy radę dla Was, yy, wskazówkę. Co robić, czego nie robić. As kielichów. As kielichów w tym wypadku mówi o czymś nowym. Mówi o nowym początku, o tym, żeby na nowo uzdrowić swoje serce, żeby być pełen po, po, pozytywnych, być pełnym pozytywnych uczuć, żeby te uczucia w Was były. To jest otwarcie serca, ale ta karta jest czymś nowym i tak jakby zaczęciem na nowo, jak, tak jakby karty mówiły, zostaw to yy, i skup się na, na nowym. Może jest jakaś osoba, może ktoś jest nowy przy tobie, jakaś nowa energia lub nowa możliwość na to, żeby, żebyś znowu mógł zaufać. To jest nowa energia pokazana. Początek dobrych emocji, początek dobrych uczuć, wypełnione serce pozytywnymi uczuciami. Także rób tak, żeby te pozytywne uczucia wypełniały ciebie. Żeby nie siedzieć tutaj w tych trudnych um, energiach. Powiem Wam szczerze, że one są dosyć ciężkie te karty i ciężkie energie, niełatwe, ale ja mam wrażenie, że jak ten as się tutaj pokazał, że ja poczułam też taką lekkość w tym, tak jakby no było i gdzieś to to jakoś będziecie umieli szybko, mam wrażenie, przetrawić, wiecie? Tak jakby to był jakiś też epizod w waszym życiu. Mimo silnych emocji, mocnych, tak jakbyście wy mieli tą siłę, żeby i tak się tutaj, wiecie, odbudować i, i żeby zacząć tak jakby od nowa. Żeby uzdrowić też się, tak jakby, no widzę z tego wszystkiego szybkie uzdrowienie, kochani.
Bardzo dobrze. Dobra. Okej. E, takie czytanie, nie wiem jak z Wami tutaj rezonowało, dajcie znać, kochani, w komentarzach. Jeśli macie ochotę na czytania prywatne, to piszcie, ale nie w komentarzach, bym prosiła, tylko piszcie na, na maila. E, no dobrze, ja Wam dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.